Witam serdecznie wszystkie zodiakalne strzelce na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na czytanie czerwcowe. Czerwiec to miesiąc przejścia, przejścia pomiędzy wiosną a latem, między umysłem a sercem. Rozpoczniemy go pod wpływem Merkurego i nowiu w Bliźniętach, co będzie sprzyjać komunikacji, nauce, rozmowom i świeżej perspektywie. To dobry czas, aby otworzyć się na nowe myśli i nowe kontakty. W drugiej połowie miesiąca Mars wchodzący do Lwa doda nam odwagi do działania, a przesilenie letnie i słońce w Raku skieruje naszą uwagę bardziej do wewnątrz, do domu, do naszych emocji, no i do spraw sercowych. Zwieńczymy ten miesiąc, zwieńczeniem tego miesiąca będzie pełnia w Koziorożcu, która może przynieść nam jakieś takie konkretne wnioski na temat tego, co będzie wymagać więcej struktury, zorganizowania, dojrzałości, a co będzie może trzeba pożegnać. Zobaczmy więc, jakie przesłanie mają dla Was karty na ten okres, jaka będzie Wasza czerwcowa energia, jaka będzie główna energia miesiąca, czyli klimat, który będzie towarzyszył strzelcom. Wasza karta. Jaki będzie główny cel? Gdzie będzie najlepiej skierować energię? Co może tu być wyzwaniem albo przeszkodą, co może tu Was zatrzymać albo może wytrącić z równowagi? Co się uda, co będzie sukcesem, co tu może przynieść radość strzelcom lub postęp. No i czego unikać, tak? Albo co tu może okazać się jakąś iluzją, albo po prostu utratą energii. Na co się otworzyć, moi drodzy? Co wpuścić do swojego życia w czerwcu? Pięknie. Co będzie Wam sprzyjać zewnętrznie lub wewnętrznie, co da Wam takie wsparcie. No i jaka jest rada? Uch, uch, uch. Kochani, zachęcam też do zajrzenia do Waszego znaku księżycowego, ascendentu, bo czasami tam właśnie też możecie znaleźć troszeczkę więcej wskazówek na Waszą obecną, aktualną sytuację. A teraz usiądźcie wygodnie, weźcie łyczek kawki, herbatki, co tam lubicie. No i oczywiście zaczynamy.
Moje drogie strzelce, czerwiec może być takim miesiącem dla Was trochę wyrównania takich wewnętrznych rachunków albo jakiejś konfrontacji. Może będzie trzeba zamknąć właśnie coś, co od dawna nie zostało zamknięte. Może będzie trzeba tu podjąć jakieś decyzje, które mogą przynieść jakieś uzdrowienie. Strzelec jest znakiem ognia i takim poszukiwaczem prawdy, ale w tym miesiącu tutaj wszechświat może Was zapytać, czy tak naprawdę wiecie, czego szukacie, tak? Czy jesteście tutaj gotowi unieść wszystko. Zaczynamy ten miesiąc od piątki mieczy, a to taka energia napięć trochę. Może tu być jakiś, albo tu będzie jakiś świeży konflikt, który się pojawi, albo tutaj mówimy o jakichś takich starych ranach, które być może niektórych jeszcze bolą. Piątka mieczy mówi o takiej wygranej po trupach, tak? Wygranej kosztem jakiejś relacji, jakiejś sytuacji, za wszelką cenę. Albo niektóre strzelce tutaj były w takiej, albo będziecie w takiej sytuacji, gdzie po prostu próbujecie chronić siebie. No i dlatego ta potrzeba tutaj wygranej, postawienia na swoim. Ale uważajcie tutaj, żeby, nie wiem, nie spierać się może o jakieś wartości, tak? Każdy ma trochę inne. Dla niektórych może to oznaczać, że ktoś Was zawiedzie jakimś słowem, jakąś postawą, jakąś obojętnością. To taki moment, kiedy serce i umysł tutaj nie grają tak jakby w jednej drużynie. I być może tutaj niektórzy próbują jakoś racjonalizować tą sytuację, no ale emocje tutaj może Wam, kochani, nie pozwolą, tak? Także może tu być jakiś konflikt z jakąś bliską osobą, albo może być też jakaś cisza w związku, tak? I tutaj rozważacie, kto tak naprawdę w tym konflikcie miał rację, albo czy po prostu warto było w ogóle doprowadzać do tej całej sytuacji, tak? To jest właśnie ta wygrana po trupach. Może w pierwszej chwili czujemy się, że wyszło na nasze, no ale tak naprawdę nic nie jest na nasze. Główną energią czerwca jest wasza karta, karta umiarkowania jest kartą strzelca. Jest po prostu powiązana z naszym, waszym znakiem, z naszym archetypem astrologicznym. Umiarkowanie mówi, aby pozwolić tutaj no, połączyć się różnym aspektom waszego życia, tak? Nie przyspieszać tutaj, nie walczyć, ale właśnie no, troszeczkę też taka karta uzdrowienia. Raczej mówi o właśnie takiej synchronizacji, współpracy. Mówi Wam, że dobrze byłoby właśnie wyciszyć te emocje, być może tutaj po jakichś burzach i raczej skupić się na szukaniu harmonii i przywracania jakiejś takiej waszej wewnętrznej równowagi. Karta umiarkowania mówi tutaj, no może będziecie w takich sytuacjach właśnie, gdzie będzie trzeba zaakceptować pewne sytuacje, działania, posłużyć się właśnie rozsądkiem i zbalansować te emocje. To jest też takie, czyli balans, tak, pomiędzy jednym a drugim, pomiędzy emocjami a rozumem, pomiędzy akceptacją sytuacji a działaniem, pomiędzy no, przeszłością a teraźniejszością. Nie chodzi tutaj w tej energii, żeby tu wszystko od razu wiedzieć, ale być może właśnie, żeby wyciągnąć jakieś wnioski, tak, żeby się nauczyć. No i oczywiście nie musicie tutaj wszystkiego od razu rozwiązać, wszystkich konfliktów. Kochani, główny cel to karta maga, karta kreacji. Mag przynosi Wam taką odzyskanie Waszej takiej energii sprawczości, tak, kreacji. Możliwe, że czujecie, że Wasza moc tutaj gdzieś się trochę, nie wiem, w ostatnim być może miesiącach rozmyła trochę. Może tutaj były jakieś oczekiwania w przeszłości na coś. Może czuliście się też i zmęczeni. Wiosna była trudna, mieliśmy dużo retrograde'ów. Także mag mówi tutaj, no, że macie w sobie wszystko, co potrzebujecie, ale musicie odzyskać tą energię, tak? Tą energię sprawczą, ułożyć być może tutaj sobie na nowo jakiś plan, ułożyć sobie po swojemu. To będzie dobry okres tutaj, żeby właśnie wyjść może z jakimś nowym projektem, może podjąć jakąś konkretną decyzję. To mogą być, może rozpoczniecie jakieś rozmowy, jeżeli szukacie nowej pracy, tak? To może być też no, zwiastun jakiejś nowej relacji, nowych znajomości. Nie czekajcie w każdym razie na jakieś takie pozwolenie, zezwolenie kogoś, czyjeś, tylko raczej tutaj szukajcie odpowiedzi w sobie. Co Was tutaj, co tu może przeszkadzać? Jakie tu mogą być przeszkody? Szóstka pucharów no, mówi tutaj o jakichś takich emocjonalnych przywiązaniach do przeszłości. Być może dla niektórych strzelców ktoś tutaj z dawnych lat, z dzieciństwa, z przeszłości do Was wróci.
albo wróci tylko w Waszych myślach. Także może być i tak, i tak. Możecie sobie po prostu tutaj wspominać, tak? To jest takie pomieszanie wspomnień z jakąś taką tęsknotą, a no może do jakiegoś takiego łatwiejszego życia, łatwiejszego podejścia do życia. Szóstka pucharów jest taką piękną energią nostalgii, ale w tej pozycji tutaj mówi, abyście, kochani, uważali, żeby no, nie wiązało się to z jakimś takim waszym wycofaniem, próbą wycofania się no, z teraźniejszości, tak? Albo no, żebyście na przykład za bardzo nie upiększali tutaj czegoś, no, co być może wydaje się trudne. No, przykładem może być właśnie idealizowanie jakiejś dawnej relacji, tak? Jakiejś być może, no, jakiejś sytuacji. Może próbujecie tutaj zrozumieć waszą teraźniejszą, ale właśnie przez pryzmat dzieciństwa, tak? Albo przez jakiś taki pryzmat niedojrzały, choć strzelce są z natury bardzo dojrzałe. Także oczywiście tutaj no, przeszłość jest ważna, tak? Szczególnie lekcje, które byliśmy w stanie wyciągnąć z przeszłości. Ale pamiętajcie, że to już jest za Wami, a Wy jesteście teraz tutaj w teraźniejszości, tak? I patrzycie w przyszłość. Kochani, co się uda? Ósemka mieczy, trudna karta, taka no, zaskakująca, jeżeli chodzi o pozycję sukcesu, tak? Ale ta karta pokazuje, że być może w czerwcu właśnie uda Wam się tutaj zobaczyć coś, co Was tutaj ogranicza, tak? I może właśnie, jeżeli sobie tutaj uzmysłowicie, uświadomicie to, no to może to być taki pierwszy krok, aby to zmienić. Ósemka mieczy mówi o takim naszym wewnętrznym więzieniu. To są nasze myśli, to są nasze lęki, to mogą być jakieś takie nasze przekonania, nasze własne przekonania. Ten taki no, trochę negatywny głos, który siedzi w nas, który nam mówi, że no nie wiem, nie damy rady z czymś, albo coś jest trudne, albo coś jest za trudne, że inni sobie radzą, a my nie wiem, może sobie nie poradzimy, może nie mamy na tyle wiadomości, umiejętności, a temu przeczy mag. Mag mówi, wszystko macie to, co potrzebujecie, tak? Nie bójcie się, to będzie dobry czas na kreację. Także czerwiec może być właśnie no, dobrym czasem, żeby sobie tutaj uświadomić, wsłuchać się w wasze myśli, wsłuchać się w wasz wewnętrzny głos, czy macie coś takiego no, negatywnego, tak? Jakieś takie wasze wewnętrzne, umysłowe więzienie. To może być dobry okres, kochani, żeby z tego wyjść, żeby z tego wyjść. Czego unikać?
Dla odmiany piękna karta, Królowa Pucharów, no ale ostrzega tutaj przed jakimś takim nadmiernym zatopieniem się w emocjach, które właśnie może blokować jakieś działanie. No jest tu, macie tą nostalgię, tak? Więc tutaj, no nie wiem, może być jakieś takie nadmierne rozczulanie się nad sobą. Może potrzebujecie, nie wiem, opłakać coś, wypłakać się. Także ta królowa przestrzega, żebyście tutaj nadmiernie nie tkwili w tym, nie zatapiali się w takim oceanie emocji, bo to właśnie może no, przyblokować wasze działanie. Także dla niektórych strzelców może to oznaczać, że po prostu będziecie bardziej wrażliwi czy wrażliwe. I więc jeżeli tutaj, no uważajcie, tak, bo może właśnie będzie trzeba postawić jakieś granice, jeżeli ich nie postawicie, to coś tutaj może właśnie wprowadzić Was w jakiś taki wewnętrzny chaos. Dla niektórych strzelców też może być znaczące, szczególnie jeżeli macie dzieci, może i te starsze, unikajcie jakiejś takiej nadopiekuńczości wobec innych. Kątem na przykład zaniedbywania siebie, tak? Także wasze emocje są ważne jak najbardziej, ale no emocje nie są jedyną drogą do poznania prawdy, także zachowajcie umiar, tak? Zachowajcie ten balans i tą harmonię. Kochani, na co się otworzyć? Piękna karta, kochankowie. Kochankowie są nie tylko kartą miłości, ale są też taką kartą, która przypomina nam o wyborach sercem. Tutaj może jak najbardziej chodzić dla niektórych o relacje, ale może chodzić właśnie o decyzje, no, które może właśnie zmienią dalszy bieg waszego życia, kierunek waszego życia. To może być taki moment, w którym niektóre strzelce sobie powiedzą, że tak, tego naprawdę chcę, to ze mną rezonuje, a nie na przykład to, co wypada, albo co tutaj inni oczekują od was. Kochankowie oczywiście są taką kartą głębokiego połączenia z drugim człowiekiem, także jak najbardziej tutaj no, może być partnerstwo, jeżeli jesteście w związkach, może po prostu będziecie czuli się tutaj bardziej połączeni albo zsynchronizowani z waszym partnerem. Jest tutaj takie zrozumienie, jest tu miłość. No ale tak jak mówię, jest to też karta, która mówi o połączeniu waszym duchowym z własną duszą. Karta takiego zrozumienia na poziomie wewnętrznym, tak, waszej wewnętrznej prawdy.
Co Wam będzie sprzyjać wewnętrznie, zewnętrznie? Karta Sprawiedliwości. Wszechświat tutaj będzie Was wspierać w tym miesiącu, jeżeli chodzi właśnie o wyrównywanie jakichś rachunków. Ale nie tutaj przez rewanż, tylko właśnie przez prawdę, przez uczciwość. Karta Sprawiedliwości mówi często o karmie, no i mówi o takich działaniach, które są takie troszeczkę bezemocjonalne. Jeśli coś jest tutaj nieuczciwe, tak, no to może wrócić. Jeśli coś wymaga decyzji, to będzie dobry miesiąc, żeby po prostu no, dokonać tych decyzji, tak? Sprzyjać będzie tutaj, no sprzyja ta karta oczywiście takiej jasności też umysłu, bycia obiektywnym, no i gotowości tutaj właśnie spojrzenia w lustro, tak? Właśnie bez jakichś takich nadmiernych emocji. To nie znaczy, że nie możecie być emocjonalni, ale żeby kontrolować te emocje. To również dobra karta dla porządkowania spraw formalnych. Jeżeli macie jakieś takie no, sprawy urzędowe, jakieś umowy, nie wiem, relacje zawodowe, sprawy, no nie wiem, też sądowe, cokolwiek, to może być dobry miesiąc tutaj, żeby to uporządkować i może dla niektórych, no może wreszcie pozakańczać. Jaka jest rada? Kochani, dziesiątka buław. Przestańcie tutaj dźwigać wszystko sami, wszystko na waszych barkach. Jeżeli no, są takie strzelce, które czują się przeciążone w jakiś sposób, to nie znaczy tutaj, że no, w jakiś sposób zawiedliście, nie wiem, czy siebie, czy innych. Ta karta po prostu mówi, żeby być może na razie coś odłożyć na bok, tak? Coś odłożyć, być może poprosić też o pomoc. Nie ma w tym, no nie ma w tym nic złego, tak? Nie musicie wszystkiego też robić właśnie naraz, a nie musicie wszystkiego zaraz ogarnąć, naprawić, tak? Wszystkiego trzymać tutaj w ryzach, kontrolować. Także wybalansujcie, kochani, o tym mówi ta karta umiarkowania. Pozwólcie sobie tutaj też no, na jakiś taki odpoczynek. Dziesiątka buław mówi też o tym, że jesteście już na końcu jakiejś drogi, tak, że jeszcze kroczek. Być może na razie ciężko jest to zobaczyć, tak, ponieważ uginacie się pod tą, no, pod tym ciężarem tego, co jest na was, tych obowiązków, ale no, jesteście bliscy zakończenia, jesteście właśnie bliscy osiągnięcia waszego celu. Czerwiec może być takim miesiącem dla strzelca powrotów do siebie, do was. Nie może, nie wiem, do tej wersji, która ma zawsze plan, tylko do tej wersji, która tutaj być może właśnie będzie kierować się sercem.
Decyzje tutaj mogą niekoniecznie będą łatwe, tak? Ale no, te decyzje już tutaj są, tak? Wy wewnętrznie już czujecie, że pewne rzeczy będą właśnie musiały być pozakańczane, jakieś mądrości, które tutaj wyjdą z Waszych przeszłych doświadczeń, przeszłych zajść. Także dbajcie o siebie, strzelczyki, w tym miesiącu, nie przepracowywujcie się, no i raczej starajcie się dążyć do harmonii. Dobrze, a teraz jeżeli macie Wasze prywatne pytanka, jaka jest odpowiedź na Wasze pierwsze pytanie? Wybierzcie nowy kierunek. Wybierzcie nowy kierunek. I pytanie drugie. Nie zatrzymujcie się. Kochani, dziękuję Wam z całego serca za obecność na tym czytaniu, za obecność na moim kanale. Mam nadzieję, że no, któraś z tych kart, któraś z tych energii coś poczuliście i coś tutaj no, wniesie to dobrego w Waszą czerwcową energię. Jeżeli to przesłanie do Was przemawia, zapraszam, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, udostępnijcie film. No, ja Wam oczywiście życzę wspaniałego czerwca i jak zwykle zapraszam na następne czytanka. Pa, pa, kochani.